Jeżeli zastanawiasz się, ile lat wsparcia ma POCO F osiem Pro oraz POCO F osiem Ultra, no to już spieszę się z odpowiedzią. Xiaomi obiecało cztery lata e, aktualizacji Androida, co oznacza, że skoro startujemy z Androidem szesnaście, no to w teorii powinniśmy otrzymać aktualizację do Androida siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia, kiedy oczywiście już te Androidy wyjdą. E, co do daty e, tych aktualizacji, kiedy one nastąpią, to oczywiście na ten moment nie jest to pewne i tutaj e, producenci na bieżąco oczywiście będą informować o tych aktualizacjach, kiedy będą one nadchodzić na wybrane modele. Natomiast dodatkowo mamy jeszcze dwa lata dodatkowe, jeżeli chodzi o usprawnienia zabezpieczeń, jakieś aktualizacje zabezpieczeń. Także mamy cztery lata aktualizacji Androida oraz sześć lat wsparcia związanego z zabezpieczeniami. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.